Firma SVT Polska powstała w 2010 roku, należy do grupy przedsiębiorstw SVT. Firma zajmuje się wykonawstwem biernych zabezpieczeń przeciwpożarowych w budownictwie. W miarę rozwoju naszej firmy podejmujemy się coraz większych zadań i przed nami są coraz większe wyzwania. Rokiem przełomowym okazał się rok 2014, w którym rozpoczęliśmy pracę na budowie tunelu drogowego pod Martwą Wisłą w Gdańsku. Dla potrzeb tego tunelu wykonaliśmy kompleksowo zabezpieczenie ogniochronne w postaci płyt Estuwer. Wykonaliśmy również projekt zabudowy oraz uczestniczyliśmy w pracach odbiorowych. Obecnie jesteśmy na budowie tunelu na drodze S7 pomiędzy miejscowościami Naprawa Skomielna Biała, gdzie wykonujemy zabezpieczenie ogniochronne przeciwpożarowe masą natryskową. Powierzchnia to około 110 tysięcy metrów kwadratowych.
Tunel był wykonywany metodą opracowaną przez firmę włoską z wykorzystaniem metod górniczych. Główne parametry to dwie nitki tunelu o długości 2 km 60 metrów każda, połączone 13 przejściami poprzecznymi. Tunel jako całość posiada bardzo wiele zabezpieczeń przeciwpożarowych, zarówno aktywnych, jak i pasywnych. Cały jest naszpikowany elektroniką, kamerami, natomiast głównym zabezpieczeniem konstrukcji żelbetowej jest zabezpieczenie pasywne, przeciwpożarowe, które chroni konstrukcję tunelu w razie wybuchu pożaru. Głównymi parametrami, jakimi kierował się wykonawca przy wyborze podwykonawcy do wykonania zabezpieczenia przeciwpożarowego konstrukcji tunelu, był przede wszystkim czas, zasoby kadrowe, zasoby pracownicze, sprzętowe oraz doświadczenie w wykonywaniu podobnych prac.
Przy tak dużym zakresie prac była konieczność ich wykonywania 7 dni w tygodniu przez 24 godziny na dobę. Prace były wykonywane w ilości 70 pracowników przez 12 maszyn.
Do zabezpieczenia tunelu wytypowano system Cafco Fendolite M2. Jest to gotowa mieszanka na bazie wermikulitu i cementu portlandzkiego. Po wymieszaniu nadaje się do aplikacji natryskowej na powierzchnię betonu.
Krzywizna z tunelu wymogła na nas opracowanie specjalnej technologii, która umożliwiała uzyskanie wymogów przeciwpożarowej masy natryskowej oraz uzyskanie wysokiej estetyki powierzchni.
Pierwszym etapem jest wykonanie tak zwanego hydromonitoringu, czyli mycia powierzchni betonu wodą pod wysokim ciśnieniem od 200 do 600 atmosfer w zależności od stopnia zabrudzenia. Kolejnym etapem był montaż siatki zbrojeniowej. Zastosowano tutaj dwa typy siatki. Pierwszym z nich była siatka sześciokątna, która wymagała ponadnormatywnego zużycia gwoździ. Drugim typem siatki była siatka czterokątna, zgrzewana. Przy lepszej sztywności pozwoliła ona zredukować zużycie gwoździ do około 20 na metr kwadratowy. Kolejnym etapem było nałożenie warstwy sczepnej bazującej na lateksie przy pokryciu powierzchni betonowej od 20 do 50%. Wykonanie właściwego natrysku odbywało się w trzech etapach. W pierwszej kolejności została przykryta siatka zbrojeniowa, po czym uzyskaliśmy odpowiednią grubość systemu, praktycznie docelową. Ostatnim etapem było nałożenie finalnej struktury, tak zwanego baranka.
To już mój drugi kontrakt, na którym współpracuję z firmą SVT. Pierwszym był tunel pod Martwą Wisłą w Gdańsku, gdzie firma SVT realizowała również zabezpieczenie przeciwpożarowe konstrukcji tunelu poprzez okładzinę z płyt ogniochronnych. Tutaj została zastosowana metoda natryskowa, natomiast wykonawca, firma SVT, wykazała się dużym profesjonalizmem przy wykonaniu tego zabezpieczenia, dotąd niestosowanego w Polsce.